Polskie władze publicznie potwierdziły, że uszkodzenie szyny na jednej z linii kolejowych w naszym kraju było aktem dywersji. Wczoraj opowiadałem o tym na kanale i później pod filmem pojawiło się sporo komentarzy, według których na zdjęciach z miejsca zdarzenia nie widzimy śladów eksplozji. Porozmawiałem z ludźmi, którzy mają doświadczenie w tego rodzaju działaniach i powiedzieli oni, że to wygląda dokładnie jak efekt wybuchu niewielkiego, plastycznego, odpowiednio uformowanego i przyklejonego do szyny materiału wybuchowego. Na ten moment wszystko wskazuje na to, że w naszym państwie doszło do aktu dywersji, w wyniku którego powstało ryzyko dla zdrowia i życia polskich obywateli. Jeśli popatrzymy na mapę, to zrozumiemy, że uszkodzenie tej konkretnej linii kolejowej działa na niekorzyść Ukrainy, bo to była jedna z linii, które prowadzą do tego państwa i działa to oczywiście na korzyść Rosji, ponieważ utrudnienia zarówno jeśli chodzi o wymianę handlową, jak i o dostawy uzbrojenia dla Ukrainy, to jest rosyjski interes. Oczywiście rosyjskie służby specjalne do przeprowadzenia takiej dywersji mogłyby wykorzystać obywateli innych państw, nie byłoby w tym niczego zaskakującego, jednak na tej sytuacji korzysta przede wszystkim Rosja, a traci Ukraina, my i cały nasz region, który w tej chwili walczy z agresorem o bezpieczniejszą przyszłość.